A powiedz mi, jak zszedł trądzik?
Jakby. No zszedł oczywiście dzięki mnie, mojej dyscyplinie, wczesnym wstawaniu, diecie, więcej białka, wołowiny, jajek.
Diecie?
Już skończyłam z jakimiś kaszkami na śniadanko i tymi skokami insuliny, które były beznadziejne.
Mhm.
Żaden lekarz mi absolutnie o tym nic nawet nie napomknął, co mnie doprowadza jakby trochę do szału, jak sobie teraz o tym myślę, bo to było mnóstwo lat straconych i takiego obijania się. I wie Pani co, no właśnie to jest najgorsze.
Bo najczęstszą przyczyną trądziku jest jelito. I mówi się o tym, ale nikt nie chce na to spojrzeć.
Dokładnie.
Jak ja piszę, zanim weźmiesz izotek, zastanów się, to jest hejt, bo mi izotek tylko pomógł. Pomógł do jakiegoś momentu, ale coś innego się zadzieje.
Na chwilę. A jak się skończy izotek, to się wywalają jeszcze problemy z wątrobą, takie jakby, no trochę przytrucie organizmu, a że już nie wspomnę, że takie psycho, nie wiem jak to określić, że takie psychiczne też są.
Też. Dokładnie. Wiesz, dlaczego zeszło to z twarzy? Dlatego zeszło tak łatwiej z twarzy, bo ona nie jest niczym przykryta i nie bierze udziału w takim namaczaniu, czyli nie ma tych też zapalnych zmian, które masz na głowie. I prawdopodobnie, gdyby było takie prowadzenie też świadome, co trzeba tu zastosować, żeby to poderwać i co zrobić, żeby tego nie wytwarzać, czyli z rozmowy wnioskuję, że Ty już nie jesz wysokowęglowodanowo.
<laughs> Nie, nie, nie.
Dokładnie, dlatego że nie chcesz, żeby trądzik wrócił,
No nie, bo ja wiem, że to już jest jakby, jak do tego wrócę, to znowu zaczną się sypać włosy. Zacznie pewnie, znaczy ja nie mówię, że ja jestem idealna, bo dalej mi coś tam gdzieś wyskoczy, ale to nie jest, no mogę Pani pokazać zdjęcia, bo ja jak czasami sobie sama to oglądam, to ja w to nie mogę uwierzyć.
wychodzić coś. Mhm. No. Ale zmieniłaś to w 90%.